O, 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 o! Ten ziomek, on jest słaby, on jest słaby, go wcześniej prawie zabiliśmy, bo on wszedł do jakiegoś... No siebie, kurde, mam pół serca, totem mi padł. Totem mu wysadziłem, ale on ma protection. Słaby B T W. No dobra, no bo... Nie, Spiderman... A ty jesteś... Odpycham go od ciebie jak coś, co nie? Czemu ty w ogóle bez itemów tu przyszedłeś, stary? O kurde. Słaby B T W, słaby, słaby, bez kitu. Ziomek nie umie grać, on chodzić nie potrafi. Dobra, czemu to w ogóle go nie wysadziło? Byś tepnął F trzy? Klikam F trzy, to chodźcie tutaj do mnie, misiaki, mrał. A, mi... To jakiś... Widać, że taki świeżak tyle jest. On jest słaby. No co ja powiem, widzowie, widać, że to taki świeżak, co nie? A on się w ogóle prawie samemu wysadza. Dobra, teraz to mnie prawie wysadził, ale przed chwilą... Skam. <laughs> Coś siema, Aster, siema, siema. Elo Smolek, yy, siema wszystkim, witam, witam serdecznie. Dobrze, dobrze, dawaj go! Ładujemy go, robimy mu dziecko, dziecko w oktagonie mu robimy. A on znowu ucieknie tutaj w dół do jakiegoś tego kanionu pewnie, ten śmietnik. Patrzcie na to, już biegnie do tego kanionu, ka-, tutaj gdzieś był kanion i on pewnie seta sobie zmienił. A, słaba psycha, a jak mój set? Jest dobrze. Dobra, do ściany go, do ściany go. Musimy, robimy mu dziecko, sorry, że czatu nie czytam, nie mam jak tepnąć. Możesz po koordynatach iść, bo widzisz na ekranie. Top jeden gracz centrum P V. No co za noob, on już tam ma przygotowane, nie wchodź tam, nie wchodź tam, tam już jest trap przygotowany. Pod wysadzenie ciebie, chyba. Albo i nie? Nie wiem, czy tam mogę wchodzić. Bez sensu trochę. Kurde, czekajcie, kłopoty są. O kurde. Dobra, ale on tam idzie w dół. To jest jakiś kanion w ogóle. Dobrze, dobrze, wysadzaj, wysadzaj! Wysadzaj! Ład, ładuj! Dobrze! Dobrze, stary, dobrze! Tylko itemy wysadziliśmy. Jezu, jestem... O, widzowie, taka moc, kurde. Wysadzone zostało. S S S. Chłopie słaby, mówiłem, że to jakiś początkujący zawodnik, mówiłem. Tylko itemów z niego nie dostaliśmy, bo... No.